Halo, halo, jest tam kto? O, witaj, miło Cię widzieć, bo już myślałem, że gadam sam do siebie. No więc dobrze, ja jestem Artur, a to będzie szybki poradnik na temat okresowej obsługi hydroforu pompy do wody. Jeżeli używasz takiego lub podobnego zestawu hydroforowego do poboru pompowania wody i masz taki zbiornik oto, mniejsza o wielkość tego zbiornika, może być większy, może być mniejszy. Natomiast jeżeli Twój zbiornik również posiada poduszkę powietrzną w postaci tej membrany w środku, to ten filmik może Ci się przydać. Pewnie słyszeliście, gdzieś widzieliście lub ktoś Wam mówił, lub czytaliście w instrukcji, że w ramach okresowej obsługi takiego hydroforu trzeba przynajmniej raz na pół roku sprawdzić ciśnienie właśnie tej poduszki powietrznej tutaj. I teraz ten hydrofor został zamontowany rok temu, no i zapomniałem po prostu tego sprawdzić. I teraz zobaczmy po roku, jakie jest ciśnienie po prostu w tym zbiorniku. Każdy zbiornik tego typu z tą poduszką powietrzną w środku ma swoje ciśnienie. I takie ciśnienie możemy odczytać właśnie tutaj na tej tabliczce znamionowej. Przy mniejszych pojemnikach to może być tam 1,5, przy większych może być 2,5 bara. No po co jest ta poduszka powietrzna w środku? No po to, żeby po prostu pompa mogła zrobić sobie zapas, jakiś tam zapas wody w tym zbiorniku, tak? Im większy pojemnik, im większa poduszka powietrzna i większe ciśnienie, tym większy zapas wody. Te kontrole tego ciśnienia w tym zbiorniku powinniśmy robić przynajmniej raz na pół roku. Z tego względu, że jak wiemy, że z każdej takiej poduszki powietrznej, czy to z dętki, z opony, no z czasem to powietrze po prostu ucieka. Co teraz? Musimy znaleźć po pierwsze wentyl, gdzie mamy tutaj do powietrza na naszym zbiorniku, tak? Akurat na tym zbiorniku jest tutaj, o widzicie, pod tą zaślepką. Trzeba to po prostu odkręcić ten korek i tam zobaczymy wentylek do powietrza. Taki typowy, jak mamy w aucie czy w rowerze. No tutaj widać, prawda, o właśnie jak to wygląda po odkręceniu tej zaślepki, tak? Taki gdzieś tam wentyl, to w zależności od producenta możecie mieć z innej strony tego zbiornika. Mniejsza o lokalizację, zasada działania jest bardzo podobna. I teraz tak, co nas powinno zaniepokoić lub przypomnieć nam o tym, że powinniśmy sprawdzić takie ciśnienie w tym zbiorniku? Otóż możemy zauważyć, że po jakimś czasie pompa zacznie nam się częściej włączać. Po prostu będzie mniejszy zapas wody przez to, że jest mniejsze ciśnienie w tej poduszce powietrznej i pompa się częściej włącza. To jest dla nas sygnał, że coś tam się dzieje, że prawdopodobnie już jest mniejsze ciśnienie. Natomiast w razie gdyby pompa już całkowicie zaczęła się ciągle włączać, no to może być sygnał o uszkodzeniu tej membrany w środku. Jak to sprawdzić? Otóż zanim zaczniemy cokolwiek robić, zróbmy sobie próbę, tak jak tutaj coś tu słabo widać, coś cienkiego i naciśnijmy wentylek, żeby uszło trochę powietrza. Jeżeli pójdzie samo powietrze, to jest ok. Natomiast gdyby poszła Wam tutaj woda trochę, to jest to niedobry sygnał, bo może to świadczyć o uszkodzeniu tego płaszcza gumowego, tej membrany w środku. Czyli jeżeli z wentyla będzie lecieć woda, pompa już będzie się całkowicie często włączać, nie będzie miała zapasu wody, prawdopodobnie nastąpi uszkodzenie tej membrany i trzeba będzie ją po prostu wymienić. Ok, ale zakładamy, że test przeszedł ten pierwszy ok, poleciało samo powietrze, możemy przystąpić do kontroli ciśnienia.
Kolejnym etapem będzie wyłączenie zasilania. Następnie powinniśmy zakręcić główny zawór wody, ten, który odcina nam po prostu zasilanie wody na instalację. Po to, żeby po prostu woda z instalacji, z góry gdzieś tam, tak, nie spływała nam na hydrofor. Tak, zakręcamy ten zawór. Następnie podłączamy jakiś wąż odpływowy. Przeważnie powinniśmy mieć jakiś kranik tutaj gdzieś koło na pompie. Podłączamy wąż, odkręcamy tutaj kranik i spuszczamy cały zapas wody, jaki jest w hydroforze. To jest manometr ciśnienia wody akurat. No patrzymy, aż zejdzie sobie do zera, tak? Ma zlecieć cała woda. No w takim zbiorniku to jest akurat 150, no to tam zapas trochę tej wody jednak jest. Akurat tu widzimy, że już zeszło sobie ładnie. I tutaj ważna uwaga, nie zakręcamy tego zaworu z powrotem. On musi zostać otwarte. Nie możemy blokować powietrza ani wody w hydroforze. No więc dobrze, następnym krokiem jest sprawdzenie, jakie ciśnienie faktycznie powinno być w naszym zbiorniku. Na tablicy znamionowej, którą powinniście mieć na zbiorniku. I jak tutaj widzimy, na ten zbiornik przychodzi 1,5 bara. U Was może być 2 bary, może być 2,5 bara. Dobrze, jeżeli już wiemy, jakie ciśnienie powinno być, spuściliśmy wodę, możemy przystąpić do kolejnego kroku. No i teraz zależy, co to mamy do pompowania. My tu akurat mamy manometr, mamy sprężarkę, tak? Jeżeli nie macie tego, może być po prostu ręczna pompka, nawet do roweru, ale ostrzegam, że przy takim zbiorniku to się trochę namachacie. Podłączamy taki pistolet i sprawdzamy, jakie jest ciśnienie w tej chwili. Zobaczcie, jest 1 bar, a powinno być 1,5, czyli przez rok czasu uciekło pół bara. To powietrze po prostu gdzieś tam sobie wolno, bo wolno, ale ucieka. Czyli już ten zapas wody w hydroforze jest dużo mniejszy, tak? Ona po prostu już się częściej włącza. Dlatego trzeba jednak tę okresową kontrolę tego ciśnienia jednak robić, bo po prostu nam się będzie częściej włączał hydrofor, no a to nam nie jest potrzebne, prawda? No i tu śmiało teraz pompujemy do 1,5 bara, tak? Jak już mamy napompowane, no przydałoby się tam sprawdzić śliną choćby, czy to powietrze po prostu nie ucieka, czy gdzieś ten wentylek się tam gdzieś nie zawiesił. Następnie zakręcamy, jeżeli mamy, zakręcamy naszą zaślepkę, więc powietrze mamy już napompowane. Teraz możemy już odkręcić ten wąż, którym spuszczaliśmy wodę z hydroforu. Zakręcamy ten zawór. Następnie odkręcamy zawór zasilający naszą instalację. Wtedy woda fajnie sobie spłynie do naszego hydroforu, trochę odpowietrzy go, jeżeli jest różnica poziomów. Następnie włączamy hydrofor do zasilania. I tutaj teraz tego dźwięku nie mamy, ale po włączeniu zasilania hydrofor powinien się załączyć. Odpowietrzaniem nie powinniśmy mieć problemu, dlatego że tutaj woda spłynęła nam trochę tutaj, tak? A poza tym kranik, gdzie spuściliśmy wodę, jest powyżej samego wirnika tu pompy. Także tutaj woda została w wirniku, także nie powinniśmy mieć problemu z odpowietrzaniem. Po włączeniu zasilania pompa powinna się uruchomić i powinna zacząć ładować ciśnienie. Dla pewności, czy wszystko jest ok, czy pompa na pewno się aby odpowietrzyła i będzie dalej pracować, możemy zaczekać jeden cykl, aż po prostu gdzieś tam zostanie zużyta woda. Hydrofor ponownie się włączy i ponownie nabije. Jeżeli wszystko pójdzie ok, to już będzie wszystko w porządku. Także tak wygląda ta czynność. Mamy to zrobione i mamy spokój na przynajmniej następne pół roku. Przebrnęliśmy przez to, a jeżeli filmik Ci pomógł w jakiś sposób, poproszę łapkę w górę. Zapraszam do obserwowania kanału. Jeżeli lubisz korzystać z takich poradników, zapraszam na mój kanał. Znajdziecie tutaj sporo takich rzeczy z różnych tematów. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć.